Siema, w dzisiejszym filmie tepamy się do graczy tak długo, aż nie zginę. Udało się zarobić dużo kaski i jak zawsze jest losowanie na 300 koła. Łapka w górę, sub, komentarz z nickiem, podbić film i dołączyć na Discordy z opisu. No i dobra widzowie, mamy itemki przygotowane, wszystko mamy, mieczyk 40, sakieweczka, sakiewka bez elytry, dwa diaksowe sety, żeby ludzie się nas nie bali, bo jak ma się anarchicznego, to ludzie od razu uciekają, tak to może się będą bić, stak koksików, żeby nie dobierać. Mamy 5000 i kaski nie możemy dobierać, więc na przykład jak wywalimy wszystkie bomby i nie będziemy mieć na bomby już kaski, to będziemy się dawać po prostu bez bomb, ale wiadomo, na pewno coś się uda zabić, jakieś anatulsy może, jakieś serduszka będą, to będziemy mogli strzelać te itemki. I w sumie mamy kostium Grincha, więc będziemy mogli się tepać nawet 3 godziny dzisiaj na odcinku. Ale dobra, lecimy do pierwszego TPK. Potrzebujesz kasy na anarchii lub chcesz pozbyć się swoich itemów za prawdziwe pieniądze? Dobrze trafiłeś, na moim shopie właśnie pojawiła się kolejna zmiana cen. Teraz za złotówkę otrzymujecie aż 5000 dolarków na serwerze. Dodatkowo często pojawiają się konkursy i macie kanały, gdzie za darmo możecie zgarnąć kaskę na anarchii na różnych trybach. Dobra, pierwszy tepek, nie zjadłem koksa, ale chyba nie będzie trzeba. Postawiłem klocka, dobra, jestem lekko nierozgrzany. Bo dopiero co przed chwilą wstałem i nagrywam od razu odcinek, bo teraz mamy Primika i teraz robimy 3 daily, ale takie daily, nie daily, bo co 3 dni są dosłownie filmy. Co 3 dni o 17 albo o 18, coś takiego, dobra. I dwa Steve'ki leżą, to w ogóle byli bracia, bo jednego zabiłem, drugiego zabiłem i za drugiego już serca nie dostałem, bo to samo IP było. Sakiewkę wypłaciliśmy, tutaj nic nie było, jakiś secik 431 i mamy od razu następnego TPK i jest Nemos, nie, to nie jest Nemos. Zamurowałem chyba. Jakiś dziwny trap. A, postawiłem dwa klocki obsa, więc na pewno już nie odkopię tego raczej. I szybko leży jeden. Teraz drugi, mordo. I. Ten padnie, mamy mieczyk 40 i krytyczne, więc dużo bijemy. I ten ucieka. Może tego jeszcze uda się dogonić? Gdzieś tu jest, słyszę go. O jest, dobra, mamy go. I hitnąłem go. I zlogał. <laughs> Co za Steve'ek. Ale koksy miał, dobra, on był dobrany. On był w miarę wystakowany. O, mieczyk 32. Od razu następny tepek. Fajnie dzisiaj dobrze tepają i nie są jakieś takie dobre trapiki i ziomek jakiś Steve'ek, dobra, nawet go nie bije. O, jakiś Krystianek, 80 koła, 89 koła, Krystianek, co będzie miał Krystianek, trapik w nederze. I nie mogę nic niszczyć. Cykam, dobra, wycykałem bez bomby. Już byłem pewny, że cyknę bombę, trapik dobry, nie wiedziałem trochę co się dzieje, mam zimne ręce, nie jestem rozgrzany, ale dzisiaj się będę długo tepał, więc na pewno się w końcu rozgrzeję i... Co? O, dobra, i nie zdążył zlogać, już chciał logać, wiedziałem, że chciał logać, teraz lecimy po drugiego. Tym dłużej będziemy się tepać, tym w sumie lepiej będzie mi się grało, bo bardziej się rozgrzeje, ten miał chyba ucieczkę. No, mamy następnego TPK, nie mam lawy, ale już raczej nie będzie to nether i nie jest to nether i... Jest jakiś cheater, może... Może jakiś mieczyk będzie netherytowy, zobaczymy. I gdzie to jest? A, to jakiś ziomek z rangą Grinch, Skalmar, on jeszcze ma dużo kaski chyba, co nie? On ma chyba jeszcze dużo kaski, zobaczymy, ile będziemy mieć kostiumu Grincha. Dzisiaj coś czuję, że na filmie najwięcej zarobimy właśnie przez tego kostium Grincha.
I polizał. I 3000. Bez kitu, jak ma się kostium Grincha, to chyba ja się dzisiaj będę tepał chyba 20 godzin i ja nie zginę. Dobra, patrzyłem sakiewkę i wystakowany był refilków, dużo, 4 koksy, fajnie. Wypłacamy i lecimy od razu się tepać. Dobra godzina jest 15 i dosłownie każdy tepa. I nie ma jak na razie takich, znaczy trapy są dobre, ale... Co ja robię? Gdzie ja perły wywaliłem? Co ja zrobiłem? Ej, dobra, i to właśnie jest pokazane, że nie jestem rozgrzany, że jestem dzisiaj totalnym Steve'em. Co ja dzisiaj robię? Dajcie tu... O kurde, ile tego piachu jest? Dajcie mi wagon otworzyć. No co jest? Są perły. A podniosłem perełki, podniosłem perły, dobra, mamy perły. Kurde, to 20 koła te perły teraz. Chyba, coś w ten deseń. 20... A on zniszczył łeba, to on tutaj... Wesoła to mnie na pewno nie killną w trapie. Ziemek leży. Ej, dobra, jestem nierozgrzany, jestem nierozgrzany. Po tym tepeku muszę sobie iść, kurde, jakoś rączki ogrzeć. Wypiję sobie jakąś herbatkę czy coś. Bo jak ma się zimne ręce, to się nie da grać dosłownie. Jestem takim kaleką. A coś czuję, że zaraz będą jakieś anatulsiki, więc oglądajcie do końca film, bo będzie dużo fajnych akcji. No i dobra, leży kolejny. I w ogóle dźwignię też wywaliłem. O, i pierwszy tapik po przerwie i już nielegal jakiś, ale czekajcie, może woda? Czy ja wycykam? Mordeczki, mam dynamit, mordo, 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 spokojnie, gentleman. O, nie. Szukasz premki? Kup sobie ją na premeczki.pl. Ceny są bardzo przyjemne, bo już od 80 zł możecie sobie taką kupić, a z kodem kabylek 10 zł taniej. Chłopakami dogadana sytuacja i napiszcie mi widzowie w komentarzu, czy chcecie, żebym pokazywał sakiewki po killu, czy lepiej po prostu, żeby od razu do next TPK lecieć. Bo jestem ciekawy, czy ludzie w ogóle chce się te 5 sekund oglądać, jak pokazuję sakiewkę, czy po prostu od razu idzie do next TPK. Napiszcie w komentarzach i mamy kolejnego TPK. Ziemek ma totem, jest wystakowany, dobra, wycykałem na szczęście. Wiem, że teraz strycha się tepa, więc może tepniemy się ze strychą i może się uda pobić ze strycharczukiem. A na kill off. O kurde. Czekajcie, zaraz tylko trapa, bo wiem, że będą mi tam wknokiwać cały czas. I się wychyluję do fulla i zniszczę im tutaj wszystko. Dobra, zniszczyłem. Może by polizał jakoś szybko? O, weakness. Chciałem siłkę 2 wypić, ale już jak mam weaknessa, to ta siłka 2 nic nie da dosłownie. I może padnie? Kurde, odknokał mnie akurat. Jaki niefart. Ej, każdy tu jest wystakowany, a weakness... Co mnie knoknęło? Na cheatach są chyba, na jakimś firkamie był. Albo na hitboxach, nie wiem w sumie jak tak się knoka. Albo na killaurze. Już widać, że chłopaki są na cheatach i nawet się z tym nie kryją. I mają GVP-a, ten też ma GVP i ten ma Grincha. <laughs> Rangi za 100. Zabrałem mu wodę. Zabrałem mu wodę. On ma 3 wody. Pewnie ma jeszcze więcej. Ja mam siłkę? Mam. Ja nie wiem, jak on żyje w ogóle. On chyba koksiki, ja nie refile. Myślałem, że refile ja. Bierzemy knoka na pasek, no i się z nim pomęczymy trochę.
Nie no, jak ja tam wlecę znowu? Mam 20 sekund siłki, no muszę coś tu spróbować zdziałać. Zabiłem, zabiłem. Nice. Teraz tego. Chociaż żeby się perełki zwróciły. On ma na spodnie, czy co to jest? On ma na spodnie. Nie mam siłki już nawet jedynki. Ajajaj, lipa będzie ciężko, ciężko, ciężko. I on tu ma orka. No nie, 20 dolarów mi brakuje do siłki 2, ale dobra, już trudno. Po tym tepeku sobie kupię siłkę 2, bo lepiej mieć i jakiś Steve'ek bez seta. Patrzcie, ile tu jest zwierzaków i w ogóle mamy następnego tepeka. Patrzcie to, ile tu jest zwierzaków. Nigdy na anarchii się... W ogóle kiedyś to się na anarchii nic nawet nie respiło i... Nie mam drugiej wody, blyat. Zabrał mi wodę, ale dobra, i tak już nie będę dostał tutaj dripów. Zjem sobie refilki, żeby się wyleczyć, albo nie. Muszę go szybko zabić, bo nie mam i lawy, i nie mam... I lawy, i wody. Zjadł refila, nie zabiję go. Tarczę jeszcze wziął. A ja nie mam... Kurde, ty, bo ja nie mam specjalnych rzeczy chyba włączonych. Jeszcze mi się wywalił, to byłaby lipa. Jakbym padł w takich dźwigniach, to by byłoby śmiesznie. Tak go gonimy. On jest coś tam ogarnia, bo ziomek padał i założył tarczę. Takie Steve'ki tak nie ogarniają. Pierwszy lepszy Steve'ek. Nie ma wody i leży, dobra. Idealnie mu wodę zabrałem i jeszcze jego kolega jest. Chodź tu mordeczko, cykam perę w niego. On miał chyba dużo kaski, ta. On miał... Tu ten właśnie bogatszy kolega, zawsze jest jeden bogatszy. Bo jak ktoś nie ma i kaski, i rangi, to wtedy się nad nie opłaca trapować, bo wtedy się nikt nie tepa do was. No i jest, 3000 za darmo. Bierzemy sobie wodę i lecimy dalej. Mamy następnego TPK. Kolejny ziomek następną, zjemy sobie refila. Klata mi zaraz padnie, ale wywalone. W ogóle to jest chore, że ja się tepam ze sakiewką, z takimi temami bez elki i z diaksowych setach. To jest lekko chore. Trochę mnie tu powaliło z tym, ale... Oj, dobra. Te chłopaki ogarniają. Czemu nie mogę? Co? Czemu tu nie mogę klocka postawić? On... A bo on jest na jakimś pół bloku? Ta, przez to, że jest na pół bloku, to nie mogę postawić. Czy to jest obsydian? Nie, to jest piasek, dobra. Sobie rozkopię wszystko. Tu wskoczył, muszę się wyleczyć. A to jest ziomek, co dripa w ogóle. Tak go killna to nie będzie kto dripać. Dobra, leży i chyba nie mają dripiastego teraz. Teraz nikt nie będzie dripał. Albo ktoś tam jest? To chyba był jakiś inny jeszcze. Stary leży. Co oni są w ogóle tacy twardzi? Ten mieczyk jakoś mało bije, chyba 40 krytyczne. Mi się wydaje, że właśnie taki powinien być dużo. Kiedyś zawsze jest z takim TPM. I dobra. I mamy 3000 łącznie z kostiumu i jeszcze tam jest jeden ziomek. Może podkopię go? I zlogał chyba, ta. Kurde, nie mam gdzieś siłkę, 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 siłka. To była... Oj, nie wziąłem i dupa. Ale trapik jakiś, o Boże, co to jest? To jest baiter, czy on jest serio taki słaby, ten ziomek? Nie, to nie jest baiter, znaczy to jest baiter.
Czekaj, albo nie? Ta, to jest baiter, bo widać, że wylewa wodę, wszystko ogarnia. Padnie! Aj, nie padł. Ciekawe, gdzie ma trapać. O, dobra, i nie zdążył do trapa pójść. Tu gdzieś był na pewno trap. No, tu jest fersik full. Aż wlecę i go zniszczę jeszcze, bo... Czemu by nie? Tutaj wszystkie dźwignie, no i tu jest full fersik. Ajajaj, biedny niestety, biedny ziomeczek. Dobra, kolejny tepek. Mamy bombki przygotowane. I czy tu będzie trzeba, czy tu będzie potrzebna bombardiera? Dzisiaj jakieś mega dobre trapy ludzie. Muszę zabrać wodę. Postaw. Czekajcie, tu postawię klocek. Teraz muszę tu postawić klocka, jak wyleję wodę. No, gruby. O. Dobra, już uciekam. Patrzcie, dostał 3 dripy, 4 dripy, ziomek go zadripał. Ale to teraz musi być kłótnia na VCK-u. Tam musi być teraz taka awantura na VCK-u. Jak ziomek swojego zadripał. Czy ktoś tutaj ma? Mają jak seciki, dobra, git. Z tego killnę, bo go nie... Oj się, jak szybko secika założył, ty, coś tam ogarnia ziomek. Szybko teraz tutaj, żebym jeszcze nie padł jakoś głupio. I co oni tu mają? Diaksik jeden, hitnięty. Tam jeszcze był jakiś ziomek z rangą. Kurde, no muszę zamieniać sikierkę z łopatą cały czas. Tamten z rangą gdzieś tam pobiegł, ale chyba go nie widzę, to chociaż tego. Vegas. Czy ma jakąś kasiutkę? Z tym kostiumem to serio będzie można tepać się w nieskończoność, coś mi się wydaje. I temki palimy, bo full sakiewę mamy. Dobra, jakieś 40 koła ziomek albo 80 koła następną. Co to jest? Jakiś dziwny trap. Jeszcze dripa na jakimś... Kurde, na tych bindach ludzie dripają teraz cały czas. Dosłownie każde trapy są jakieś takie... Patrzcie, jak szybko tam klapek. O. Idealnie padł. Idealnie będziemy mieć 2 kile jeszcze. Czy on zloga? Nie, nie zlogał. Tam jeszcze jeden ucieka. Szkoda, nie wiem, który miał dużo kaski. Nie pamiętam, chyba ten miał dużo kaski. Zobaczmy, czy ten ma. Ta, 1500 dolarków, git. I jeszcze to był trzeci, ale uciekł chyba. 3, ale ten u nas od razu następny ziomek, więc tego nie wypłacam. I trapik jakiś... Ej, same dobre trapy są dzisiaj. Nie ma żadnych nemosów, nic, tylko po prostu trapy. Szkoda, bo nemosy się... W nemosach zawsze są jakieś dobre ziomki wystakowane, a tak to ciężko będzie kogoś zabić dobrego. I... Nemos jest, dobra, Nemos i ktoś się w ogóle tu wylogował. Nie rozkopuj się, mały. Już jeden chce się... Oj, niszczy hopę weba kilofem. Patrzcie, jaki sywek. O, skapnął się, że dostał weba. Ktoś się wylogował, czy może jakiś wystakowany będzie i ten do sakiewki poleci i ten też do sakiewki poleci. Chyba że będę miał full, to czuję, że będę już miał full po tym jednym killu. Dobra, jest. Enchantowany nożyce ty, jakieś śliwki wystakowane, ale dobra, nemosiki lubimy. I slime ball jakieś? Aj, fajne, biorę to do shulkera. Wiecie, jestem ciekawy. O, 8 sekund siłki, bled, nie dobrałem siłeczki, trapik. Dobry.
O, o. Tu musi polecieć druga bombardiera chyba. A nie, już wycykałem i cyknąłem drugą bombę. Ale trapik nielegalny, no to chyba było z 40 wagonów. Tu zniszczyłem chyba 30 wagonów i... No patrzcie tu, tu jeszcze było kolejne 30. Co to jest? Czemu anarchia usunęła nagle limit wagonów? Jaki to ma sens? Przez całą anarchię jest limit wagonów i teraz to nagle usunęli. Żeby chyba ekonomię naprawić. Jeszcze tu jest ziomek z rangą Grinch. Tu jeszcze w ogóle... Ziomek ma rangę Grinch i se trapuje na full nielegala. I leży kolejne itemki, palimy. Ziomek całe kół wagonów miał, ale seciki jakiś prot, czy to spalę. Ziomek ma nick dinozaury, po prostu dinozaury. Ciekawe co będzie miał dinozaur. To trapika. I kolejny trapik full, dosłownie full full. No i ostatnią bombę cyknąłem. Jakby tu były podwójne trapy jakieś, to byłoby po mnie. Dosłownie, nie wiem, nie tepajcie się widzowie o 16. 16 to jest chyba najgorsza godzina na tepanie się na anarchii. To są tylko dobre trapy, nie ma żadnych steve'ków ani nic takiego. Ale dobra, w końcu się tak rozgrzeje, że nawet będę z każdego trapa uciekał jedną perełką. Dobra. Zabrałem wodę, da, mam wodę. Pyk. Łopatę sobie na pasek wezmę. Oj, albo nie trzeba? Ten leży, czy nie? Ja siłkę 2 wypiłem, co? Aha. Ja miałem dwie siłki 2 wykupyski, to zapomniałem. Ja mam siłkę 2, patrzcie jak oni żyją w ogóle, na siłce 2 jak coś. Ja mam siłkę 2, oni sobie wyrabiają ode mnie. To jest chore, bracia. To jest chore, co oni wam robią. I ten drypiasty oczywiście ucieka. Jako jedyny, ten co dripa zawsze ucieka. Co to są za siurki? Ten co dripa zawsze zostawia kolegów i po prostu ucieka. Dinozaury. Co on ma, ten ziomek? Hitnąłem go jeszcze, dobra. On nawet antyloga nie miał. Nie wiem czemu nie zlogał. Ta siłka 2, coś ta potka na siłkę 2 jakoś słabo, słabo działa. Jakby to w ogóle nawet siłka 2 nie była, tylko zwykła siłka. <clears throat> Dobra, te itemki palimy i w sakiewkę i tak mamy full itemów. Jakiś ziomek się tutaj we mnie wkleił, a na mieczyk i a na kilof miał. Co jest? Czekajcie. Pije siłkę 2. On też chyba siłkę 2 wypił. I go bijemy. Może coś tu się uda działać, tylko nie mam trap, nie mam bomby, więc jak do jakiegoś trapa mnie zgarną, to będzie lipa. Dinozaury trzeba go odstrzelić na pewno, żeby nie dotepał kolegi. Wbiję tarczę, no i ziomek ma tarczę, więc będzie ciężko coś tu ogarnąć. Czy on już chce uciekać? Już ucieka. Tu jest jakiś kolejny chyba ziomek. To oni całą bandę anarchiczną dotepali chyba. Co tu się działo? Sobie na chwilę zaltabowałem, a tu... Najgorsze jest to, że on ma tarczę, więc nie mogę sobie dać dźwigni na pasek, bo nie ma za co dać dźwigni.
Kolejna ekipa i oj, weaknessy. Co to są za stiwki anarchiczne? Jakie słodziaki małe. O kurde! O kurde, chłopaki! W taką ekipę... To anarchiczny w ogóle, bez kitu, bo mam takiego teksturpaka, że... Cały czas zapominam, że to jest anarchiczny full. Panowie, ty, bo jeszcze umrę, panowie, spokojnie. Ale banda na anarchiczny mieczyk, oni tepnęli... <laughs> Patrzcie, ile osób na anarchiczny mieczyk, przecież oni by mieli podział chyba na 3 koła na główkę. To oni więcej na te strzały wydadzą, niż by ze mnie mieli. Dobra, patrzcie to, patrzcie, jak uciec na anarchię. Szukamy ci jakiejś wody, tu już patrzcie, widzicie jakąś wodę? I to jest pewnie jakaś woda do samej góry, no. Czy mam rację? <laughs> Ja serio mam wrażenie, że to robi jakiś Sagi albo Piter. Te takie dziurki. No kto normalny gracz, jaki normalny gracz robi takie dziurki? Ja serio chyba mam wrażenie, że to robi jakiś admin. Mu się nudzi i w nocy, jak nikt nie patrzy, to robi takie dziurki od góry do samego dołu z wodą. Żeby na serwerze się jeszcze bardziej zginąć nie dało. Pojawiają się pierwsze kryzysy. Sprzedałem serce, kupiłem sobie dwie bombki, ale już na trzeci stack perły mi nie stać. I kolejny trap jakiś nielegalny, co jest? Każdy trap dzisiaj jest nielegalny jakiś. Ziomek mi altuje full. No cykam bombardierę, no to jest chore. Trap z mechanizmem, ziomek mi altuje full. Ja pieprzę, i dzisiaj jest najgorszy dzień chyba na tepanie się na świecie o takiej godzinie. W sumie nigdy się o takiej godzinie nie tepałem, bo nigdy się o tej godzinie nie opłaca tepać. Ale nie sądziłem, że to aż tak wygląda, że każdy trap jest nielegalny, mechanizmy, full wagonów. Zmieniłem banię w ostatniej sekundzie, jeszcze by mi padła bania, to by było chore. Ten, jak on się poci, mały, co ty? Myślisz, że ty mnie zabijesz? I czemu go nie mogę hitać? O, dobra. Przez ten piasek nie mogę. Już mi tak nie zabijecie, już mi tak nie zabijecie. I dzisiaj każdy trap nielegalny. Jak coś, ja się tepam tylko do rank. Się tepam tylko do rank. Każdy ten trap nielegalny to jest jakiś ziomek, co wydał 60 zł na serwer. Obrazy. Co bracia robią? Co bracia szponcą? Tego fokusuję, bo ten... Nie ma na klofa. Czy on tak diaksowym klofem w pół sekundy rozkładał tego obsa? Jak on to tak... Jak on to w pół sekundy rozkładał diaks kilofem, to ja nie wierzę w anarchię. Ta nie, dobra, ma ana, kilofik. Jest jakaś ucieczka. Na 100% mają ucieczkę. Już widać po nich, że to są jakieś boty i mają na 100% ucieczkę gdzieś zbudowaną. Krytuję go. Nie mam dźwigni na pasku. O, nie zabiję go. Patrzcie, co oni robią, jak go ratuję. Zabić takiego ziomka w takich cave'ach jest niemożliwe. W ogóle już na anarchii zabić jakiegoś ziomka to jest niemożliwe, bo tu wszędzie są orki wykopane. Jakaś elka w ogóle. To jest od nich? No nie gadaj, że ziomek z elką trapuje w nielegalu. Full Ewę jeszcze! Nawet nie gadaj, że to jakiś ziomek full Ewę trapuje z ziomkami w nielegalu. Ty, no to jest chore akurat.
Dobra, sam się zajebował, on nie ogarnia trochę. On panikuje i to bardzo panikuje. Patrz, jak on panikuje. Bo! Bomba. Hydro dał ziomek. On mnie nie bije. Aj, weakness, mam mleko, zarąbiście. Czemu ten z Excaliburem bije jakiegoś diaksa? Mordo, to masz... Ej, co to taka afera? Do ilu to jest osób? Co za debile mi wchodzą w ekran? Ja już go bym prędzej sam zabił. Co to za nieogary są jakieś full ewe? Nie. No i go zdropowali. Jeszcze mnie zaraz zdropują. Ty, padnę tu chyba. Nie mam pereł już. Nie no, od takich Steve'ów zginąć to jest taki wstyd. Jaki wstyd, jak od nich padnę. Ej, szczerze, jak od nich padnę, to taki wstyd, że to hit. Ja pierę. Proszę, no nie mogę od nich zginąć. To są jakieś największe Steve'y na anarchii. Kto to jest? Hydro. No dobra, spokojnie, spokojnie. Woda, weaknessik. On mnie nawet krytować nie umie, on mnie nie może trafić, ten ziomek. To są 3 Excalibury, jakie to są Steve'ulce? Cykam pery, mam 8 pereł. Nie gadaj, że ten film tak krótko się, tak szybko się skończy. Co? Cyknąłem w... A, i Trident, no oczywiście. Anarchia GG, Tridenty na Anarchię GG. Ciekawe, czy mają jeszcze jedną hydro. No jakiś diaksik mnie znalazł. Zorałem od full ewe i diaksik jakiś. Nie gadaj. Widzą mnie, widzą mnie. Dziura! Anarchia, proszę, dziurki! Dziura, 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 dziura. Ile mam antyloga? 12 sekund. Oj, są tu. No mnie diaks dogonił! No nie gadaj nawet, że mnie diaks dogonił! Dziura! Lognąłem. <laughs> Ej, czajcie, że mnie ziomki z full ewe nie złapały, a mnie diaksik złapał. Ziomki z full ewe mnie nie umieją dogonić, a mnie jakiś Filipek dogonił z diaksedem. Koledzy na szczęście na mnie nie czekali, ale mamy teraz totalny największy chyba kryzys, jaki w ogóle kiedykolwiek miałem. Mamy dosłownie prawie nic. Najważniejsze, co sobie muszę kupić, to dokupić sobie totem jeden. Bomb nie mam. Że mam jedną bombę, nie mam w ogóle pereł. Serc nie mam, więc muszę te diaksiki sprzedać. Może z tych diaksów trochę odrobię perełek.
Dobra, ziomek co się zajmuje właśnie sprzedawaniem tych diaksów, co dropuje, ma właśnie chyba 60 koła, 20 koła mu zostawię za to, że sela i 40 koła mi właśnie daje. Dobra, mamy 40 koła na dobierkę jakąś, bo ja na bani nie mam diaksowej teraz. Kupujemy ender perełeczki. Ile perły kosztują? 14 koła, dobra, fajnie. Perełki tanie, to sobie kupię od razu 3 staki i schowam do ender chesta te dwie. I potrzebuję... Oj, już na bombki mnie nie stać, kurde, trochę za dużo tego kupiłem. W miarę dobrani, zjemy sobie koksa, zostało mi 1000 dolarków. Więc prawie wszystko wywaliłem. I czy to znowu jakiś trap powalony? Nie, to jest jakiś łatwiutki trap raczej. Postawiłem tu chyba, on postawił chyba ten diaksik. Ja tutaj wyleję, dobra. Mordo, podskakuj do góry, podskakuj do góry, mordo. O, po prostu go biję. Czy ja dostaję dripy? Nie wiem. Coś mi padło, spodnie mi padły. Kurde, spodnie z mendingiem. Co tu się dzieje? Jak ten diaksik żyje? Czekajcie, wylewam wodę, żeby dripy dostawać. Bo chcę, żeby te diaksy padły. Patrzcie, ile tu jest osób w trapie. Jeden leży. Do sakiewki, drugi padł. Padła mi klata. Dobra, jestem takim debilem. Nie miałem bomb na pasku i nie miałem chyba totemów włączonych. Jakim jestem debilem? Ej, dobra. Klata mi padła i dostałem dripa chyba za 15 serc. No i co, kończymy ten filmik, widzowie, łapka w górę, komentarz, podbicie film. Wbijemy się może znowu do topki, ostatnio mieliśmy top 2 na podbiciu. I szczerze, słabo ten film wyszedł, słabo ten film wyszedł, myślałem, że się dłużej potepam, ale jakiś niefart totalny. Najpierw mnie snajpią, tutaj wydaję całą kaskę na perły. No dobra, widzimy się na tym filmie, siemanko.